Hej, są cztery główne czynniki, które wpływają na sprzedaż na naszej aukcji. Po pierwsze, wygląd naszej aukcji. Po drugie, cena. Po trzecie, reklama, czyli wyróżnienie, promowanie, jakieś dodatkowe oznaczenia, yy, podświetlenie, pogrubienie oraz pozycjonowanie. I o ile trzy pierwsze czynniki jest dosyć łatwo zrobić, o tyle na pozycjonowanie ma wpływ bardzo wiele różnych czynników, między innymi na przykład jakość naszej sprzedaży. I właśnie w tym filmie przedstawię Wam, co wpływa na pozycjonowanie oferty. Jest tego naprawdę sporo. Po pierwsze, liczba pozytywnych i negatywnych ocen, które mamy wystawione na naszym koncie Allegro, tak? Średnia z ocen z kosztów dostawy, średnia z ocen zgodności opisu z, z faktycznym sprzed, naszym sprzedawanym produktem i średnia z ocen z jakości obsługi kupującego. Czy, czy sprzedający, sprzedający wysyła w terminie, który zadeklarował podczas, wysy-, podczas wystawiania, tak? Czas odpowiedzi na wiadomości klientów. Już jest na moim kanale film, że na przykład samo to, że nie odpowiadałem w terminie na wiadomości klientów, wpłynęło na to, że przestałem mieć super sprzedawcę. Właśnie, kolejna rzecz. Czy sprzedający zakwalifikowany jest do programu super sprzedawca? Czy sprzedający narusza regulamin? Czy pierwsze zdjęcie spełnia wymogi Allegro, tak? Czyli jest na e, białym tle, przedstawia tylko oferowany produkt, nie posiada żadnych dodatkowych napisów, żadnych e, logo marek. Czy sprzedający wypełnił e, parametry, które jednoznacznie określają, e, e, co to za produkt sprzedajemy, czyli na przykład kolor produktu. Czy są uzupełnione w aukcji parametry obowiązkowe? Czy produkt jest wystawiony w odpowiedniej kategorii? Czy oferta jest częścią oferty wielowariantowej? To również ma wpływ na pozycjonowanie. Liczba wyświetleń, liczba dodań i usunięć, liczba dodań do koszyka i usunięć z koszyka, liczba zakupów, liczba dodań do obserwowanych, też to ma znaczenie w pozycjonowaniu, cena, dostępność, czyli liczba sztuk, czy oferta, nasza aukcja jest wystawiona bezterminowo, stan produktu, czy na naszej aukcji jest jedynie kup teraz, czy oferta ma przewidywany czas dostawy następnego dnia roboczego. Tak więc, jak wi-, jak widzicie, jest bardzo dużo czynników, y, które wpływają na pozycjonowanie naszej oferty. Tak naprawdę nie wiadomo, który w jakim, w jakim stopniu i jak, ten do-, jak dokładnie ten a-, algorytm to liczy. Jednak wiele z tych czynników, które wymieniłem, one zawierają się w naszej jakości sprzedaży. Tak? Czyli jeżeli mamy jakość sprzedaży na wysokim poziomie, to, y, ona będzie się bezpośrednio przekładać na pozycjonowanie naszej oferty.
Również te czynniki mają wpływ na to, czy y, mamy super sprzedawcę, tak? Czyli jeżeli mamy super sprzedawcę, to sporo z tych y, warunków spełniamy. Pozytywne i negatywne oceny, tutaj to, co spełniamy, to na plus, bo musimy mieć dużo, dużo pozytywnych ocen, średnia oceny kosztów dostawy, średnia z, z obsługi klienta, czas wysyłki, czas odpowiedzi na wiadomości klientów. To wszystko, te wszystkie parametry, te wszystkie czynniki są uwzględnianie, uwzględniane przy super sprzedawcy, tak? Czyli jeżeli uda Ci się mieć super sprzedawcę, to już ma to wpływ na Twoją jakość sprzedaży oczywiście. Ale są również takie bardziej proste i podstawowe rzeczy, jak właśnie zdjęcie, wystawienie odpowiedniej kategorii, uzupełnienie parametrów, oferta wielowariantowa, smart, szybkie wysyłki. To wszystko możemy zrobić jakby od razu, możemy zrobić to naszą ofertą i to również będzie miało wpływ. Z mojego doświadczenia mogę powiedzieć, że mam, mam kilka kont na Allegro. Jedno mam teraz na przykład, które ma około sto pięćdziesiąt jakość sprzedaży, a jest skala od zera do tysiąca, a inne mam siedemset osiemset. I jeżeli wystawię ten sam produkt z taką samą ceną, tak samo będzie wyglądał, to na koncie, na którym mam wysoką jakość sprzedaży, od razu ta, pozy- ta oferta pozycjonuje się wyżej i jest więcej wejść i sprzedaż. Natomiast na koncie, na którym jest niska jakość sprzedaży, bardzo powoli się ta aukcja rozkręca, ponieważ on, ona jest dużo niżej wypozycjonowania, więc tak naprawdę jakość sprzedaży ma duży wpływ na naszą sprzedaż. Być może na początku nawet większy niż cena, niż wygląd, niż reklama. Ja sam szczerze muszę się przyznać, że do tej pory nie korzystałem z automatycznych odpowiedzi na pytania klientów. Teraz będę musiał to wprowadzić, bo yy, tak naprawdę bardzo mocno mi to właśnie na tym jednym z moich kont, bardzo mocno mi to obniżyło jakość sprzedaży, bo oni tak w Allegro liczą tak, że mogą nawet dać minusowe punkty. Mi tam około pięćset punktów odjęli za to właśnie, że nie, bezterminowe odpowiedzi klientów, no, na pytania klientów. Przyznać się muszę, że faktycznie nie miałem czasu, żeby to, żeby to ogarnąć, ale już teraz na, na tylu tych kontach tyle jest tych ym, maili, tyle pytań klienci zadają, że po prostu czasem coś tam przeoczę, nie odpiszę, no i później tak to się właśnie kończy. Z tego jednego błahego powodu można powiedzieć, yy, nie mam na tym koncie super sprzedawcy, niska jakość sprzedaży, a akurat zależałoby mi, żeby na tym koncie sprzedawać, bo mam darmowe wyróżnienia. Yy, pokażę Wam jeszcze teraz na ekranie komputera właśnie panel tej całej jakości sprzedaży, jak to wygląda na właśnie tym jednym z moich kont, tak żebyście mogli sobie zobaczyć, jakie czynniki wpływają właśnie bezpośrednio na tą jakość sprzedaży. Oczywiście są to czynniki te same, które tutaj wymieniłem, ale nie wszystkie, także zapraszam na ekran komputera.
Znajdujemy się właśnie teraz w panelu jakości mojej sprzedaży na jednym z kont, z moich kont na Allegro. Jest to takie moje poboczne konto i mało na nim sprzedaję, ale akurat właśnie dostałem darmowe wyróżnienia. Chciałem zacząć coś tam wykorzystywać te wyróżnienia. No i niestety właśnie kiepsko to idzie ze względu na tą jakość sprzedaży. Ale co na tą jakość sprzedaży w ogóle się składa?
Ty na tle innych sprzedawców trzydzieści dziewięć procent sprzedawców radzi sobie na Allegro lepiej od Ciebie, akurat na tym koncie. Więc no raczej kiepsko to wychodzi. Twój poziom jakości sprzedaży jest tylko sto sześćdziesiąt na tysiąc. I teraz tak, za obrót, tutaj był mały obrót, bo w przeciągu miesiąca było tylko czternaście zamówień, pięć tysięcy osiemset obrotu, więc mamy tutaj zero. Idźmy dalej, oceny od kupujących, czyli to, co mówiłem, to, co ma wpływ na pozycjonowanie. Tutaj, jak, jak widać, ma wpływ to na jakość sprzedaży, czyli polecenia sto procent, tu mam sto, zadowolenie kupujących, zgodność z opisem, obsługa kupującego, koszt wysyłki, tu jest wszystko na, na maksa, numery przesyłek uzupełnione w terminie dziewięćdziesiąt procent, to daje pięćdziesiąt cztery na siedemdziesiąt, procent zamówień z szybką dostawą dwadzieścia pięć procent, daje to pięćdziesiąt na osiemdziesiąt, wysyłka w terminie dziewięćdziesiąt jeden, osiemdziesiąt cztery na sto, czyli całkiem, całkiem nieźle, jeśli chodzi o realizację tych zamówień. Obsługa kupującego, utworzone dyskusje zero, tu mamy pięć na pięćdziesiąt, nie wiem dlaczego. Nierozwiązane dyskusje zero, tu jest dziesięć na dziesięć. Terminowe odpowiedzi na wiadomości klientów. Zyskać można tylko dwadzieścia, ale jak widać na minus to chyba nie ma tutaj, nie ma tutaj, że tak powiem, końca, bo minus czterysta pięćdziesiąt, tak? Czyli pięć, w przypadku pięćdziesięciu procent nie odpowiedziałem w terminie i to już minus czterysta pięćdziesiąt punktów. Średni czas dosta-, odpowiedzi trzydzieści sześć godzin, nieakceptowalny minus sześćdziesiąt dodatkowe, tak? Atrakcyjność oferty. Produkty, oferty z numerem identyfikującymi, tak? Produkty dziewięćdziesiąt dziewięć procent, tu mam wszystko. Allegro Smart lub darmowa dostawa dziewięćdziesiąt osiem procent, czyli znowu wszystko. Odbiór w punkcie, tego nie mam tutaj, nie, nie, nie oferuję tego, więc tutaj jest zero. Aktywność w akcjach sprzedażowych trzydzieści na trzydzieści. Aktywne kanały sprzedaży P U, przelewy trzydzieści na trzydzieści, konto firmowe trzydzieści na trzydzieści. Przestrzeganie regulaminu zero. Tak więc y, ogólnie wszystko jest ok. Gdyby nie to, to miałbym jakieś tam powiedzmy sześćset pięćdziesiąt ten poziom y, jakości sprzedaży, więc byłoby całkiem nieźle. Jedna taka drobnostka by się mogło wydawać, może naprawdę wpłynąć później na całą sprzedaż, na to, że nie mam super sprzedawcy na tym koncie, bo pomimo, że wszystkie te, y, wszystkie te, te wymogi, które tutaj są, one również y, y, oceny od kupujących, realizacja zamówień, y, tak naprawdę one wszystko mają wpływ na super sprzedawcę. I na tym koncie normalnie mam super sprzedawcę zazwyczaj, ale chociażby właśnie od, ze względu na to, znowu po raz kolejny y, dopuściłem do tego, że nie, nie odpisałem na jakieś pytanie klientów. Staram się to robić, ale no po prostu y, czasem tyle tych maili jest, że, że mi się to gdzieś tam mi się gubią te maile. Więc właśnie już teraz zainwestuję w jakiś system, który, który będzie automatycznie odpowiadał na pytania klientów, bo to nie jest żaden problem, tylko po prostu trzeba to zrobić. Ale tak jak widzicie, yy, taka drobnostka może mieć wpływ później właśnie na brak super sprzedawcy, na niższą jakość sprzedaży i później bezpośrednio się to przekłada na pozycjonowanie naszej oferty i na sprzedaż.
W tym filmie byłoby to na tyle. Jeżeli uznasz ten, ten materiał za wartościowy, proszę zostaw lajka, napisz komentarz, tak żeby, tak żeby dać impuls algorytmom YouTube'a, żeby to wideo lepiej wypozycjonowały. Będę bardzo wdzięczny. Tymczasem widzimy się w następnym filmie. Cześć!